Witam Państwa. Proponujemy do wynajęcia mieszkanie o powierzchni prawie 50 metrów. Trzy pokoje, kuchnia, łazienka. Tu się wchodzi, jest przedpokój. Jeden mały, przytulny pokoik. Następnie ładnie urządzona z meblami na połysk kuchnia. Wszystko jest sprawne, lodówka, piecyk gazowy. Oczywiście kuchnia widna z oknem. Z kuchni idziemy do następnego, drugiego pokoju umeblowanego. Meble na połysk, drewniane, solidne. W całym mieszkaniu są panele. W mieszkaniu nie trzeba robić żadnego remontu. Można tylko wejść, wprowadzić się i spokojnie mieszkać. Następnie idziemy, jest duża szafa z wieloma półkami. Korytarzyk, z korytarzyku jest wejście do ładnej łazienki. Pralka czynna. No i dalej idziemy do dużego pokoju. Duży stół rozsuwany na 8 osób, wersalka, dwa foteliki. No i wyjście na duży, fajny, przytulny balkonik. Super mieszkanko, proponuję umówienie się wszystkich chętnych na oglądanie mieszkania. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.